Myślisz, że sen to tylko odpoczynek. A co jeśli powiem ci, że dzieją się wtedy rzeczy, których nawet nie jesteś świadomy? Sen to coś więcej niż regeneracja. To tajemnica, którą nauka wciąż próbuje rozgryźć. Dziś pokażę ci dziesięć szokujących faktów o śnie. Numer siedem. Naprawdę może cię zaskoczyć. Fakt pierwszy. Twój mózg nie śpi. Wbrew temu, co myślisz, w fazie R E M mózg pracuje intensywniej niż za dnia. To właśnie wtedy śnisz. Twoje ciało jest sparaliżowane, żebyś nie odgrywał snów, ale twój mózg pracuje na pełnych obrotach. Naukowcy porównują to do stanu intensywnego uczenia się, tylko że bez świadomej kontroli. Fakt drugi. Zapominasz dziewięćdziesiąt procent snów w ciągu pięciu minut od przebudzenia. Sen znika z pamięci tak szybko, że często nie zostaje po nim żaden ślad. Dlatego osoby prowadzące dzienniki snów zapisują je tuż po przebudzeniu, nawet zanim wstaną z łóżka. To sposób, by lepiej zrozumieć swoją podświadomość. A czasem, by odkryć powtarzające się schematy. Fakt trzeci. Osoby niewidome też śnią. Ale nie tak jak my. Ich sny wypełnione są dźwiękami, zapachami i emocjami. Jeśli ktoś stracił wzrok po narodzinach, może śnić obrazy. Ale jeśli urodził się niewidomy, sny wyglądają zupełnie inaczej. Mózg wykorzystuje to, co zna, by stworzyć swoją wersję marzeń sennych. Fakt czwarty. Sen przed północą regeneruje organizm mocniej niż ten po niej. Między dwudziestą drugą a drugą w nocy zachodzi najwięcej procesów naprawczych w ciele. To wtedy odbudowują się mięśnie, reguluje się gospodarka hormonalna i resetuje układ nerwowy. Dlatego mówi się, że sen przed północą się liczy podwójnie i to nie jest mit. Fakt piąty. Paraliż senny to prawdziwe zjawisko. To moment, kiedy budzisz się, ale nie możesz się ruszyć. Oddech przyspiesza, serce bije mocniej, a ty masz wrażenie, że ktoś jest w pokoju. Czasem nawet słyszysz głosy lub czujesz dotyk. To przerażające, ale fizycznie całkowicie nieszkodliwe. Paraliżu sennego doświadczył przynajmniej raz co czwarty człowiek. Fakt szósty. Nie wszyscy śnią w kolorze. Starsze osoby wychowane na czarno-białej telewizji częściej śnią właśnie w szarościach. Młodsze pokolenia śnią kolorowo. To pokazuje, jak silnie obraz kulturowy wpływa na naszą podświadomość. Mózg śni tym, co zna dosłownie. Fakt siódmy. Można nauczyć się świadomego śnienia. To tak zwany lucid dreaming, czyli moment, w którym wiesz, że śnisz. A kiedy już to wiesz, możesz sterować snem. Latać, odwiedzać wymyślone miejsca, spotkać zmarłą osobę, wejść do filmu, wszystko jest możliwe. Świadomy sen można wywołać za pomocą technik, dziennika snów, testów rzeczywistości i tak zwany przebudzeń w fazie R E M. Fakt ósmy.
Ekrany przed snem zaburzają sen. Światło niebieskie emitowane przez telefon lub laptop zaburza produkcję melatoniny, hormonu snu. Przez to trudniej zasypiasz, śpisz płycej i budzisz się zmęczony. Dlatego zaleca się, odłóż telefon przynajmniej jedną godzinę przed snem. Zamień go na książkę, ciepły prysznic lub muzykę relaksacyjną. Fakt dziewiąty. Brak snu działa jak alkohol. Po dwudziestu czterech godzinach bez snu reagujesz jak po jednym piwie. Po czterdziestu ośmiu godzinach jak po kilku. Po siedemdziesięciu dwóch godzinach mogą wystąpić halucynacje, lęki i spadek logicznego myślenia. To dlatego kierowcy, chirurdzy i piloci muszą mieć odpowiednio dużo snu, bo to wpływa na bezpieczeństwo innych. Fakt dziesiąty. Sen ma wpływ na długość życia. Osoby, które śpią siedem osiem godzin dziennie, mają niższe ryzyko chorób serca, cukrzycy i depresji. Zarwana noc raz na jakiś czas nie zrobi krzywdy. Ale regularne niedosypianie skraca życie nawet o kilka lat. Podsumowując, sen to nie luksus. To jeden z filarów zdrowia obok diety, aktywności fizycznej i relacji. Nie warto z niego rezygnować. Ile godzin ty spałaś ostatniej nocy? Napisz w komentarzu i nie zapomnij zasubskrybować po więcej takich ciekawostek. Dobranoc. Albo miłego dnia, zależnie, kiedy to oglądasz.